Niektóre daty urodzenia szczególnie sprzyjają obfitości oraz, mówiąc wprost, zarabianiu pieniędzy. Które? Już Ci powiem. Osoby obdarzone siódmą energią, a zatem urodzone siódmego lub dwudziestego piątego dnia miesiąca, to prawdziwi wojownicy. Lubią konkurować, rywalizować, przewodzić innym i wytrwale dążyć do zamierzonych celów. Cenią też nieustanne ruchy podróży, na przykład służbowe. To wszystko przyczyni się do dobrych zarobków. Pozytywnie przeżywana jedenasta energia, towarzysząca osobom urodzonym jedenastego lub dwudziestego dziewiątego dnia miesiąca, pozwala na duże zaufanie wobec siebie i swoich biznesowych pomysłów. Dzięki temu łatwo podjąć dowolną działalność i skutecznie ją promować. Dziewiętnasta energia jest pełna blasku. Osoby pod jej wpływem mogą organizować ogromne projekty o globalnym wpływie. Nic dziwnego, w energii słońca wszystko wzrasta. Uwaga, to nie wszystko. Trzy kolejne, jeszcze bardziej finansowe energie zostawiłem na następny film. Jeśli już teraz chcesz poznać predyspozycje, które kryją się w twojej dacie urodzenia, sprawdź kalkulator Matrycy Losu. Link do niego znajdziesz na moim profilu. A póki co życzę Ci wszelkiej obfitości. Do zobaczenia.